Przeklęta maska. Marek był zafascynowany maskami. Zawsze chciał mieć własną kolekcję, która by go wyróżniała. Pewnego dnia znalazł w antykwariacie starą, drewnianą maskę z dziwnymi znakami. Sprzedawca powiedział mu, że to maska z Afryki, która ma magiczne moce. Marek nie wierzył w takie rzeczy, ale kupił maskę za grosze, bo podobała mu się jej forma i kolor. Zabrał maskę do domu i powiesił ją na ścianie w swoim pokoju. Następnego dnia obudził się z bólem głowy i gorączką. Pomyślał, że to przeziębienie i połknął tabletkę. Nie zwracał uwagi na maskę, która wydawała się zmieniać wyraz twarzy. Raz była uśmiechnięta, raz smutna, a raz zła. Marek czuł się coraz gorzej. Miał koszmary, w których maska mówiła do niego krwawym głosem: oddaj mi swoją duszę. Próbował się jej pozbyć, ale nie mógł. Maska była przyklejona do ściany i nie dała się oderwać. Marek wpadł w panikę i zadzwonił po przyjaciela, który miał samochód. Poprosił go, żeby przyjechał i pomógł mu zabrać maskę do antykwariatu. Przyjaciel przyjechał po kilku minutach i wszedł do pokoju Marka. Zobaczył maskę i poczuł dreszcz strachu. Maska miała teraz otwarte usta i pokazywała ostre zęby. Wydawała się żywa i gotowa do ataku. Przyjaciel krzyknął, co to jest? To jest przeklęta maska. Marek nie zdążył odpowiedzieć, bo maska zerwała się ze ściany i rzuciła na niego. Wbiła mu zęby w szyję i zaczęła ssać krew. Przyjaciel próbował odepchnąć maskę, ale była za silna. Marek krzyczał z bólu i przerażenia, a potem zamilkł. Maska odwróciła się do przyjaciela i uśmiechnęła się krwawo.